Tu nikogo nie ma.
Tam ktoś jest. Czuwaj!
Cześć.
Kto tu jest gospodarzem?
Powiedzmy, że ja. A o co chodzi?
Jesteśmy z obozu harcerskiego. Chciałybyśmy brać stąd wodę. PGR nam nawalił. Tylko przez kilka dni możemy?
Możecie.
O to fajnie. Bierzemy bańki.
<laughs> No ale nie chlap, zakręć, pochlapiesz mi buty.
Podaj lej.
Masz.
A z którego obozu jesteście?
To z nad jeziora, przy przystani.
Rozkaz specjalny. Obóz spocznij. Druhny. Zakończyłyśmy budowę naszego letniego domu. Dziś wszystkie zastępy wyruszają w teren, by jak najdokładniej poznać przeszłość i dzień dzisiejszy ziemi, na której obozujemy. Przy wieczornym ognisku przekażecie wyniki zwiadu i wspólnie postanowimy, jakie podejmiemy działania. Życzę ciekawych spotkań i interesujących odkryć.
O, to jest coś dla nas.
Idziemy.
Tylko ostrożnie. Stąd chyba będzie dobrze.
Zobacz na jego łódź.
Fajna. Zdjęcia będą kapitalne.
To wiesz, ty tutaj zostań, będziesz go kręcić, a ja pójdę z nim porozmawiać.
Dobrze, tylko ukryj mikrofon.
Aha. Cześć. Cześć, kapitanie.
Dla kogo kapitan, dlatego kapitan.
Nie obrażaj się, bo łódź jest bardzo fajna. Sam robiłeś?
Mhm.
No i jak się spisuje?
Dobrze trzyma się wiatru. A znasz się na tym?
Trochę czytałam.
Trochę to za mało.
Ciągle tkwisz nosem w tej łodzi. Czy musisz?
A co, przeszkadza ci to?
Nie, tylko chciałabym cię lepiej zobaczyć. Nie widziałam nigdy z bliska wilka morskiego.
Co tam masz?
Nagrywam.
Co to, wywiad?
Nie.
Po co ci to? Kto ci pozwolił? Oddaj to.
Nie.
Oddaj tą taśmę.
Nie.
Oddaj!
Zostaw.
Takie chwyty to dobre dla dziewczynek. Zobaczysz, co ci zrobię.
Spróbuj.
Brawo! To było bardzo dobre. Złapałam ten rzut. Żeby tylko ostrość była dobra, będą wspaniałe zdjęcia.
Masz szczęście, że trafiłaś na dżentelmena.
Cześć, kapitanie.
Ty, one to filmowały.
Snopy pod same chmury. Jak postawili, Boga prosili, żeby im wyschło, będą wozili.
Dziękuję.
Już jestem gotowa.
Proszę.
Kalina, malina, czerwona jagoda, czegoż ty tak smęcisz, dziewuleńko młoda? Tego Jasiu, tego wianka rucianego, dla ciebie straciła, dla ciebie młodego. Straciła, straciła, po wodę idący, a ty, Jasiu, na las koniki pojący.
Słuchajcie, te harcerki wszystkich filmują. Dzisiaj nagrywały mojego dziadka. Dziadek im różne rzeczy opowiadał.
Po co?
One chcą zrobić film o naszej wiosce i pokazać na sam koniec obozu.
Jaki film?
Chcą zaprosić całą wioskę i pokazać film o ciekawych ludziach. Teraz są u starej babci Mazurowej. Różne piosenki im śpiewa. Strażaki wóz pucują.
To może i nas filmują.
No to leżysz.
Przestań.
Michał, gdzie lecisz? Jeszcze masz dwie poszwy.
No przestań.
Elka, ofiarno, przecież mnie polejesz całym.
O Jezu, nie chciałam.
Ale ja nie szkodzi. <laughs> Idzie. Cześć, kapitanie.
Cześć, druhno redaktor.
Co ty robisz?
Koniec z braniem wody.
Jak to? Dlaczego? No przecież pozwoliłeś.
Ale się rozmyśliłem.
To taki z ciebie dżentelmen.
Właśnie taki.
Ładnie, nie ma co.
W porządku, idziemy stąd.
Bierz. Ciekawa jestem, dokąd teraz pójdziemy po wodę.
Nie wiem.
No i jak, zgodziła się oddać film?
A co to? Zależy mi na tym.
Musimy coś zrobić.
To moja sprawa.
Jak to twoja? Nie tylko twoja, ale nasza, naszej całej rodziny. Chcesz, żeby wszyscy się z ciebie śmiali? Przecież aż ziemia jęknęła, jak cię gruchnęła. I to kto? Dziewczyna. Musimy zabrać jej ten film.
Przy dodawaniu kilku liczb, Andrzej, uważaj, możemy dowolną grupę składników zastąpić ich sumą. Powtórz.
Przy dodawaniu kilku liczb dowolną grupę składników możemy zastąpić ich sumą.
Rozumiesz?
Nie za bardzo.
No zobacz, jeżeli mamy 6 dodać 2. Co to? Bierzesz koszulę ojca?
Pożyczam.
Wiem, stroisz się dla tej harcerki.
<laughs> Miałbym dla kogo.
Nie udawaj, wiem, że ci się podobała. Sportowej by ci było bardziej do twarzy.
He tam.
Ty zupełnie nie wiesz, co się dziewczynom podoba.
A ty nie wymądrzaj się.
Michał, idziemy.
Już.
On się z nią pokłócił.
Z kim?
Z tą harcerką, co filmuje.
Skąd wiesz?
Widziałem, że bronił jej brać wody.
To z Michałem już jest zupełnie źle. Do roboty. Więc 2 plus 15...
Zaraz, zaraz. Dlaczego z Michałem jest zupełnie źle?
Ty tego nie zrozumiesz.
A ty rozumiesz.
No pewnie. Przecież on się w niej zakochał.
Ja to się w życiu nie zakocham. I do tego w obcej dziewczynie.
Nie mądrzyj się. No więc 2 plus 15...
W tobie to się nikt nie zakocha.
Musimy się tam pchać.
Musimy.
Chodźmy stąd. Tu jesteśmy za bardzo odsłonięci.
Zobacz. Mają niezłą łączność.
Mhm.
Jest!
Druhna redaktor?
Nie, wiem, gdzie trzymają film.
Pokaż. Jest i druhna redaktor.
Mam. Teraz się już nam nie wymknie.
Chcesz tam iść? Teraz?
Co ty? Jutro z rana, jak dziewczyny przyjdą do nas po wodę.
Przecież ja im zabroniłem brać wodę z naszej studni.
I to był błąd.
To co teraz zrobimy?
Idź i przeproś ją i powiedz, że może do nas przychodzić po wodę.
Ja się przed nią płaszczyć nie będę.
Trzeba było ją przeprosić.
Jeszcze czego?
Ale by może wówczas puściła mnie do namiotu i zobaczyłbym, gdzie co leży. Jutro musimy działać błyskawicznie.
Co jutro?
Nie kontaktujesz? Chyba cię naprawdę zauroczyła ta druhna redaktor. Jutro z rana, jak dziewczyny pójdą po wodę, robimy skok.
A warta?
Pomyślałem o tym. Weźmiemy Andrzeja i Gosię. Nie ma innego wyjścia.
O rany, Stonka przyjechała.
To dobrze, przydadzą się do naszej akcji.
O, Michał! No, Tomek, Romek, przywitajcie się z Michałem.
Cześć.
Cześć, cześć. Co to za przywitanie? Krzysiu, Jacku, to jest wasz starszy brat.
Wiemy, babciu, wiemy.
Ale ty jesteś spocony. Musisz natychmiast zmienić koszulę, bo się przeziębisz. Cześć!
Dzień dobry, babciu.
No, kochany, jak wy tu bidaki żyjecie?
Dobrze, dobrze.
Nie do ciebie mówiłam, kochanie. Krzysiu, Jacku! Nie wolno wychodzić na ulicę, mówiłam wam już.
Ale tu nie ma, babciu, żadnych ulic. Nie ma.
Spokój, potem zorganizujemy wycieczkę.
No, do lasu. No.
Powiedziałam, zorganizujemy.
A Andrzej może? Teraz ja jadę. Właśnie, że nie, bo ja.
Tomek, Romek!
Wcale nie umiesz. No co?
W tej chwili do mnie!
No chodź szybko.
Przecież mówiłam wam, żebyście się nie oddalali ani o krok. Mówiłam tak?
Tak, babciu.
No.
A gdzie będziemy spali?
Ja myślę...
Możemy spać w stodole, na sianie, babciu. Hurra! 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 Ale fajnie.
Dobra, dobra.
O, dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Dawno u nas już pani nie było.
A jak się ma wnuki, to się ma mniej czasu niż jak się miało własne dzieci.
Tak.
Zosiek, to bawimy się w
W zbożu? Zboże nie jest do zabawy.
O, ale czorty takie same. Panie, jak to prędko rośnie, co?
A, cudze dzieci szybko rosną. Widział pan, jak się obrodziło? Co za kłosy. Pora by już rząć, a co z tym kombajnem, co pan nam obiecał?
A mówił mi o tym Michał, ale z taką drużyną co się tam pan będzie martwił o żniwa? Moja żniwiarka wystarczy.
Ale kombajn byłby lepszy.
A części zamienne są?
Jakie części, Stefan? Po co ci części?
No do kombajnu.
Niech się pani o części nie martwi.
O, no jeżeli są, to dobrze.
A czy są, to ja nie wiem.
Ale taki kawałek to chłop w ciągu dnia może wykosić kosą.
Ale ja dzieciom obiecałem kombajn.
Dziadku, my chcemy bizona. Dziadku, prosimy,
O, z bizonem mogą być kłopoty. Wistule mógłbym załatwić.
Bizon! Bizon, dziadek obiecał!
A nie można by namalować literami na Vistuli bizon, co? Ha? Zapłacę.
Poznają.
A nie poznają.
Modelskie wydadzą.
Zaraz, zaraz. Pan mówi, że w tych warunkach Vistula byłaby lepsza, tak?
Skąd? A tak, to prawda. Vistula lepsza od bizona.
Bizona! Bizona, prosimy bardzo, dziadku, no dziadku.
Będziemy mieli bizona.
Dziadek załatwi bizona!
Zwariowaliście przestraszyć osła.
Słuchaj, zobaczymy się wieczorem. Chciałbym z tobą pogadać.
Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie?
Cisza! Uspokójcie się. Właściwie to powinien z wami spać dziadek. Sześciu samych chłopaków jeszcze mogą zapruszyć ogień.
Przecież oni nie palą.
Na noc waszym opiekunem będzie Zbyszek.
Daj mi kołdrę, ja też.
A teraz wszyscy klaście, przykrywać się obowiązuje nocna cisza. Dobranoc.
Dobranoc.
Raz, dwa, trzy.
Dobranoc babci i dziadziusiowi.
Dobranoc.
Spokój! Zostaw go! Uspokójcie się, słuchajcie! Harcerki z obozu chcą skompromitować naszą rodzinę.
Jak to?
Ta harcerka z kamerą filmową.
A mówiłem Gośce. To wszystko dlatego, że Michał się w niej zakochał.
Co ty? Michał wcale się w niej nie zakochał. Ona sfilmowała go w takiej sytuacji, że teraz cały pali się ze wstydu.
W jakiej sytuacji? Jak był niegrzeczny.
E, tam.
Jak chodził na golasa.
Ale skąd?
Wiem. Jak robił siusiu.
Gorzej.
Jeszcze gorzej? Klęska.
Posłuchajcie.
O. Dziewczyny!
O kurczę, zapomniałam.
Zbiórka!
Pobudka! Pobudka, wstawać!
Ja chcę spać.
Wstawajcie szybko, już! Wstawać! Szybciej, idziemy zaraz!
Ale jeszcze wcześniej.
Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj zielony.
Ale na obiad zdążymy, prawda?
Że aż przeraża mnie, straszęta za wysoko, a nie samotnej, że
Już pójdziemy przez las, a potem przez łąkę.
Kryć się! Chłopcy, na nich! Naprzód! Hurra! Co to jest? A co to za napis? Zostaw mi tą. Co to są za sprawności?
Chodźcie, no! La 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 la. Wynoście się stąd! Przestańcie już! A co robić, no? Odejdź!
Wracajcie zaraz do domu! Wracajcie do domu! Dziadek was wszędzie szuka! Andrzej, babcia powiedziała, że dostaniecie lanie!
Chłopaki, idziemy!
Szybko, szybko, szybko!
Aż te pentaki. Zobacz, fotopstryk, tam są.
Alarm! Alarm! Obcy w obozie, zamelduj komendantce. Alarm! Alarm! Dziewczyny, dziewczyny, chodźcie! Halo, halo! Co się stało?
To chyba u nas. Na pewno złodzieje. Nie zdążyli uciec.
Mamy ich. Aparaty chcieli wam ukraść.
I co teraz mogą z nami zrobić?
Wtargnęli do obozu. Poprzecinali kable.
Chcieli nam ukraść aparaty.
Na pewno nic nie chcieli ukraść. Byłam z nimi umówiona.
No to co robimy? Za spowodowane straty niech pomogą w kuchni.
Dobrze się składa, są 4 kotły do szorowania.
I jeden po przypalonej grochówce.
Jeżeli wyszorujecie kotły, uważam całą sprawę za niebyłą. Nic nie melduję. Ani szkole, ani rodzicom. No jak?
Romek! Tomek! To żyto? Pokaż, dziadku.
O! Jest bizon!
No.
Nawet super!
Jak dziadziuś coś obiecuje, to zawsze dotrzyma słowa.
Pewnie.
A ledwo go załatwiłem. Co? To nie to, co Vistula. Brrr, no.
Proszę pana, tylko proszę ostrożnie ścinać, bo to bardzo ładne zboże. Dzieci, chodźcie, będziemy zbierać snopki.
Babciu, nie będzie trzeba wiązać snopków.
A u mnie będą snopki, bo do mnie kombajn nie wejdzie.
Dlaczego on nie jedzie?
Zaraz, zaraz.
Krzywo stoi, nie? Zobacz na dole.
Zaraz zobaczę. Koło mi siadło, panie sołtysie, skocz pan do pomu.
Jak to? O czym ja się teraz do pomu dostanę?
A co się stało?
Koło siadło.
A, ja już myślałam, że coś się zepsuło i nie będzie można kosić.
No nie może.
Jak to nie może?
Co, panie sołtysie? Awaria?
Bizona wam się zachciało. Pola tyle, co kot naplakał. Wzięlibyśmy się kosami, do wieczora skończyli.
Gdzie ten Zbyszek i Michał? Teraz by się przydali.
Uśmiechnij się. No, trochę wyżej głowa. A teraz energiczniej. Możesz nawet podśpiewywać piosenkę.
Proszę nie wchodzić, proszę tutaj poczekać.
Ej, czekaj, mała, Ja do pana komendanta.
Na teren obozu nie wolno wchodzić.
Gdzie jest najważniejszy?
To tam.
Tam, dobrze. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Przepraszam bardzo, ja z wielką prośbą.
Co się stało?
Nieszczęście, mechanizacja nam się popsuła i nie mamy czym zebrać zboża. Może byśmy to wspólnie jakoś, może pomożecie nam. Pogoda się psuje.
Szoruj, szoruj! Szybciej troszkę. Świetnie. Robisz to wspaniale. Fantastycznie. Nakręcimy trzeci odcinek serialu.
Wariacie, zdzikowałeś, co ty robisz? Chcesz mnie przewrócić? Słyszysz, zostaw mnie, no zostaw!
Najwyżej się wykąpiesz.
Dogaruj się! Dogaruj! Uciekaj stąd! Zachlapiesz mi kamerę, no uciekaj!
Dobra, trzymaj się, dobra!
Dziewczyny, powiedzcie mu! Płyń do brzegu!
Dobra!
Idę po komendantkę!
Michał!
Wracaj do brzegu, bo pożałujesz. Mówię ci, naprawdę pożałujesz.
No a ty, gdzie ty idziesz?
Osełkę przyniosłem.
Ależ ty jesteś spocony, Boże drogi. Tutaj proszę postawić.
Nie, ja sam, ja
Jacek, uważaj!
Przyniosłam osełkę, dziadku.
Co?
Kosę trzeba naostrzyć.
Nie przeszkadzaj dziadkowi!
Daj mnie osełkę. No, dziękuję ci.
Panie sołtysie, pan mi naostrzy, bo ja nie umiem. Szczęść Boże!
Siadłe mleko! Przerwa obiadowa!
Wszyscy piją siadle mleko, bo jest bardzo zdrowe.
Ale po kolei, po kolei.
Długo tu tak będziemy sterczeć? Kiedy ci się to wreszcie znudzi?
A oddasz film?
Żebym mogła ci oddać film, musimy wrócić do brzegu. Gdzie my płyniemy? Przecież to nie w tę stronę.
Zobaczysz.
Zwariowałeś, będą mnie szukać. Co ty robisz?
Jak wy to ustawiacie? Ustawiać porządnie, o Boże, prędzej.
Popraw, popraw ten snopeczek. O, bardzo dobrze. No i w samą porę zdążyliśmy.
Stefa! Stefa!
To tak leje, jakby było oberwanie chmury.
No i po cośmy tu przyjechali?
Dobra, nie marudź. Daj rękę.
Przecież i tak to nie ma się gdzie schować.
Nie martw się. Uważaj, tu są osty.
Oj.
No. Szybciej.
Zimno mi zmokłam. To wszystko przez ciebie.
Chodź wreszcie. Co tak stoisz?
Siadaj. Proszę ręcznik. Wyglądasz jak zmokła kura.
Dziękuję. Fajnie tu.
Jesteś pierwszą istotą, która poznała moją tajemnicę.
Sam to wszystko zrobiłeś?
Mhm.
Będę to mogła nakręcić?
Dobrze. Ale pod pewnym warunkiem.
Wiem, o co ci chodzi. Dostaniesz ten film.
Wcale mi na nim nie zależy.
No a na czym?
Domyśl się.
Nie wiem. Naprawdę.
Taka jesteś mało domyślna? <laughs> A mówią, że dziewczyny mają intuicję.
Ja nie mam.
To judo ci zaszkodziło.
Może.
Uprawiając męskie sporty, z dziewczyny robi się taki babochłop.
A z ciebie jest taki... Żałuję, że tu w ogóle z tobą przyszłam.
Halinka, poczekaj!
O, jak przyjemnie i jak wesoło pingwina bawić się, się, się. Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa, do przodu,
Gniewasz się jeszcze?
A co, chodzi ci o ten film?
do tyłu i raz, dwa, trzy.
Nie, skąd?
Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa, do przodu, do tyłu i raz,
I tak nie miałam zamiaru go pokazać.
Jak wyjedziesz, musisz koniecznie do mnie napisać.
dwa, trzy.
Kiedy jeszcze masz 11 lat, wciąż dorośli ci tłumaczą, choćby twój na głowie stanął świat, że to jeszcze nic nie znaczy. Masz problemów tyle, że oko wpadasz niby w kąt pod śliwka, a dorośli mówią ci, że to tylko jest przygrywka, że to jest dopiero, że to jest dopiero przygrywka bycia do dorosłego życia. A ty dalej śmiało próbuj, gdy życie toczy fale bystro, do tej fali się przymierzyć i ten wysoki trafić czysto. Spróbuj zacząć poznać ile tchu, coś pokochać, coś uwierzyć. Spróbuj poczuć, że w codziennym dniu i od ciebie coś zależy. Chociaż to dopiero, Chociaż to dopiero przygrywka tycia do dorosłego życia. I choć życie nieraz szepnie cię o twej rozwichrzonej grzywce, z tobą łatwo już nie skusisz się, jeśli sprawdzisz się w przygrywce. A tak jest już urządzony świat, że przygrywka wróci echem. Gdy w swe ślady pójdzie młodszy brat, ty pocieszysz go z uśmiechem, że to jest dopiero, że to jest dopiero przygrywka tycia do dorosłego życia. Że to jest dopiero przygrywka tycia do dorosłego życia.